Jest czwartego maja. Witam Was ze skalnego Plesa w Tatrzańskiej Łomnicy. Dzisiaj będziemy wchodzić na Łomnicę od strony Łomnickiej Przełęczy. Jak widzicie, warunki są całkiem niezłe. Łomnica na razie nieśmiało się wyłania spod chmur, ale myślę, że po południu trochę ma się ta pogoda poprawić. Także teraz czeka nas niestety tu podejście pod wyciągiem, takie długie. I cóż, zapraszam do oglądania. Partnerem w moich filmach jest sklep Outdoor Expert, także zachęcam Was do odwiedzin sklepu. Link znajdziecie w opisie filmu. Znajdziecie tam sprzęt do lasu, w góry i ogólnie w szeroko pojętym outdoorze. Także zapraszam. Tak, wejście na Łomnicę traktujemy treningowo przed naszym wyjazdem czerwcowym na Dufourspitze i Matterhorn. Także zachęcam też do sekcji komentarzy. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki. Pięknie nam się też odsłonił Kierzmarski. Tutaj go mamy. I tutaj też nasz cel na lato, czyli grań wideł. Także zobaczymy. Warunki dobre. Dzisiaj mamy jedynkę lawinową, także powinno być dosyć bezpiecznie. Nawet się opalimy, kurczę. Temperatura jest. Ale musimy iść stokiem narciarskim, bo tak rozmaka śnieg. Po prostu w tej kosówce to po kolana się idzie. Także jest już poza sezonem, także myślę, że nikt nie będzie miał przeciwko, że idziemy stokiem narciarskim. No i jesteśmy na Łomnickim Sedlu, czyli Łomnicka Przełęcz. I teraz tutaj granią do góry i idziemy. Kolejka dzisiaj raczej nie chodzi. Jest środek tygodnia, pewnie mało chętnych. Także nie wiemy, czy tam na górze coś będzie otwarte. Ale tak czy siak mamy górę dla siebie. Tu chłopaki się szpeją. Idziemy. Super pogoda, cieplutko, fajnie. Można się opalać. No, generalnie my wzięliśmy parę ekspresów, chyba mamy siedem dokładnie. Wzięliśmy też bulldogi, w razie było jakby tam coś trzeba było się przeasekurować przy tym trawersie. Także też plan jest taki, żeby sobie trochę poćwiczyć to przepinanie się przed wyjazdem w Alpy. My trenujemy. I tam na płasko leżymy. <laughs> Tak, pamiętajcie, że jak już to jest taki ciężki śnieg, takie roztopy są, taki właśnie jak teraz mamy majowy śnieg i on jest właśnie taki bardzo mokry, to żeby takie pola śnieżne się da, to żeby omijać, no po prostu jak coś tu zjedzie, te lawiny może są wolne, ale one mają strasznie dużą masę. Jak nas porwą, to mogą nas po prostu połamać swoim ciężarem. Także rozsądnie jest właśnie wybierać jakieś takie grzędy, takie bardziej skaliste jakby drogę. Więc nawet jeżeli byłoby krócej tędy, no to bezpiecznie jest pójść tutaj po skałach. No jakoś się idzie. Ciepło jest. Także ciężko się idzie, bo mokro. Na tych polach to musimy być czujni, jakoś to szybko przechodzić. Ale generalnie na razie jest bezpiecznie. Także raki i czekan to jest na pewno tutaj trzeba mieć. Tak, ja na razie idę bez, bo ubiorę trochę wyżej, ale już tutaj stwierdzam, że można było założyć, tam chłopaki właśnie się zatrzymali i zakładają raki. Na tym polu śnieżnym to nie wiadomo, jest teraz trochę świeżego śniegu, chyba wczoraj spadło. To pod spodem jest taki, taki lekki lód. Także trzeba uważać. Lepiej założyć niż nie założyć. To już niedaleko. No i ruszyliśmy. Generalnie związaliśmy się liną, bo chcemy sobie jeszcze tu poćwiczyć trochę lotną. Także ja wiem, że tu nie trzeba, bo tutaj jest dosyć prosto. Ale dla zasady zawsze to bezpieczniej. Ale jest taki niepewny ten śnieg. Też nie chcemy, żeby nam się coś stało.
Kontynuujemy sobie na lotnej. Także powiem wam, że nawet i głupi pomysł, żeby to zrobić, bo te pola śnieżne tutaj są mega niepewne. Także zawsze jest trochę bezpieczniej i głowa przynajmniej spokojna. A wiadomo, no chcemy zawsze wrócić z tych gór, nie? <laughs> Także zabezpieczajcie się, nawet jeżeli jest prosty teren. Czasami nawet i w prostym terenie idzie się głupio, głupi błąd popełnić i spaść niestety. Łańcuchy zasypane śniegiem niestety. Ale dobrze, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze. Także kontynuujemy, wpinamy się do czego się da i lecimy do góry. No, stwierdziliśmy, że jednak nie będziemy trawersować już tutaj, bo tu jest taka buła. Boimy się, że to może zjechać z nami. Także prawdopodobnie tu pójdziemy. Szybko przejdziemy sobie ten żlebik i pod skałami sobie trochę jak tu przejdziemy. I tam dopiero tam się łańcuchy już odsłaniają, więc tam, tam jest ta... E, tam są te klamry. I tam pójdziemy. Ja buduję stanowisko teraz, żeby chłopaków ściągnąć, żeby przeszli ten niebezpieczny trawers tutaj. Dobra. Nie chciało nam się schodzić tutaj, więc przyszliśmy sobie takim trawersikiem po skale. Także o, zakładamy sobie tylko jakieś przeloty i jest bezpiecznie. No, a tu już się zaczynają klamry, czyli ostatnie trudności przed szczytem. To już w końcu będzie mniej tego śniegu, więcej skały. Także będzie chyba przyjemniej niż tak się męczyć w tym ciężkim, mokrym, obrzydliwym śniegu. Cieplutkie skały, fajnie.
Idź tam. Okej. Dobra, tam się łańcuchy kończą. Nie byłem latem na Łomnicy. W sumie nie wiem, gdzie te łańcuchy dalej się idą. No ale to chyba tutaj tu jest szczyt, to, to chyba tutaj trzeba minąć to. Pewnie przez te skały iść. Tutaj coś widać, jakieś kolucho. Także wyciągnąłem sobie drugą dziabkę, żeby tutaj lepiej się szło. Słychać, jak pod spodem woda płynie. Pod nami. Ale dobrze, idziemy, w końcu łańcuchy się pokazały. No tu jest lód. Dobra, chłopaki idą. Tu już końcóweczka. Summit push.
Jest, ostatni. Zado- zadowolony klient, albo niezadowolony.
Łomnica. Zadowolony.
Jeden już tam sobie poszedł świętować. Och, jesteśmy w połowie drogi. Jest godzina czternasta, zajęło nam to trochę, może z godzinę dłużej niż planowaliśmy.
To jest osiem godzin.
Ale, ale jesteśmy. Kolejka jest zamknięta, wszystko jest tu pozamykane, ale mamy własny prowiant. Także chwilę sobie posiedzimy na szczycie. Ponapawamy się górą, na której jesteśmy sami. Rzadkość. Jeszcze w majówkę. Fajnie, nie? <laughs>
Jest uparty, skręć.
No i ostatnie metry, proszę Państwa.
Mister Pentołek.
Uuu.
Pan Boler.
Uuu. Uuu. Sami na szczycie. Także chwilę sobie tu posiedzimy. Ale przepięknie. I oto jesteśmy. Lomnický szczyt. dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy metry. Przepraszam, Lomnický szczyt dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery metry.
sześćset trzydzieści cztery.
O metr się pomyliłem, przepraszam. Tak. Jesteśmy tutaj sami. Idę sobie na tarasik teraz. Jest cieplutko, zero wiatru. Coś pięknego. Nikogo nie ma. Petarda. Ale teraz się w rakach nie pozabijać. Uuu.